Dlaczego złoty osłabia się wobec euro? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Dzień dobry, Zbyszku, witam Państwa.
Złoty jest już tańszy o ponad 10 groszy wobec euro. Dlaczego?
Faktycznie złoty ma za sobą okres, kiedy najpierw zyskiwał i no, wydawało się, że tak powiedzmy sobie wakacyjnie będzie to euro tanie. Zbliżyliśmy się do poziomu 4,40. Od tamtego momentu w dość krótkim czasie kurs euro powędrował w górę o 10 groszy. Podobnie kurs dolara też znacząco wzrósł, też blisko 10 groszy. No i tak, jakby patrząc na złotego, są dwa czynniki, które musimy brać pod uwagę. Pierwszy z nich to są czynniki globalne, ale te są cały czas sprzyjające. Wystarczy popatrzeć na notowania innych walut z tak zwanych rynków wschodzących, gdzie widać, że po prostu tego pieniądza na rynku jest dużo, inwestorzy zagraniczni szukają możliwości inwestycyjnych i to cały czas złotemu sprzyja. To, co się zmieniło, to oczekiwania wobec polityki Rady Polityki Pieniężnej, które no, trochę stopniały, mówiąc krótko, bo nie były oczekiwane jakieś drastyczne ruchy, nie była oczekiwana podwyżka stóp w czerwcu, ale inwestorzy sądzili, że jednak dojdzie do jakiejś komunikacji przyszłych ruchów w tym zakresie, czyli że Rada powie, no wtedy i wtedy rozważymy podwyżki stóp procentowych, na przykład pod takimi warunkami, czyli też jakby przekaz dość mocno zawalowany, ale nawet takiego zabrakło na czerwcowym posiedzeniu. A jesteśmy na rynku walutowym w okresie, gdzie tych banków centralnych, które dokonują jakiejkolwiek normalizacji po okresie no takim, można powiedzieć, kryzysowym, a przecież od tego kryzysu rynkowego minął już ponad rok, więc to są inne warunki. Gospodarki bardzo mocno odbiły. W wielu przypadkach jesteśmy sporo wyżej niż, zależy na jakie dane patrzymy, ale jesteśmy w wielu przypadkach wyżej niż nie tylko przed pandemią, ale niż wynosiłby taki trend. Gdybyśmy sobie wyekstrapolowali trend sprzed pandemii, to dzisiaj jesteśmy w wielu przypadkach wyżej, więc no takie dalsza stymulacja, dalsze utrzymywanie polityki pieniężnej na poziomach takich no, skrajnie kryzysowych, no, przestaje mieć rację bytu. I w związku z tym inwestorzy bardzo mocno nagradzają waluty tych krajów, gdzie banki centralne coś robią, żeby odchodzić od tej polityki, no bo po prostu to może się skończyć źle. Takimi walutami są węgierski forint, kanadyjski dolar i na przykład właśnie ten przypadek forinta pokazuje, że no, były takie oczekiwania, że no jak skoro forint, Węgry też wysoka inflacja, to może Polska pójdzie w te ślady. Tak się nie stało, dlatego euro straciło, ale i tak przy dobrych nastrojach. Także patrząc,
A w takim razie, właśnie mam w takim razie pytanie, a jeżeli założymy, że RPP utrzyma swoją politykę, to można powiedzieć, inwestorzy już skonsumowali ostatni komunikat i z tego powodu Złoty już nie będzie się osłabiał wobec euro?
No oczywiście jakby rynek zawsze stara się wyceniać informacje, które dostaje, więc tak, jakby ta gołębia polityka NBP, ona można powiedzieć w dużym stopniu znalazła się w kursie, ale to nie znaczy, że złoty, nie wiem, będzie się już z powrotem umacniać, tylko dlatego, że jakby to już jest w cenie w jakimś tam dużym stopniu.
Znaczy zmierzałem do tego, że teraz czy znowuż wszystko będzie zależeć albo niemal wszystko od tego, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych i jak inwestorzy
Bardzo istotne, bo mamy w wyniku polityki Fed i Treasury, mamy na rynku dużą nadpłynność w dolarze, mamy nadwyżki tego dolara i ten pieniądz szuka ujścia. Jeśli się to zmieni, to oczywiście będzie to tworzyć mniej korzystne warunki dla walut takich jak złoty.
Czyli jaka jest Twoja prognoza, ile będzie kosztował złoty w najbliższych miesiącach i na koniec tego roku wobec euro?
Ja bym oczekiwał, że to będą właśnie okolice 4,50, bo jakby, no, tak jak mówię, skoro najważniejszym czynnikiem teraz są nastroje rynkowe, które są bardzo, bardzo trudne do przewidzenia, ale teraz są bardzo optymistyczne, więc jakby zmiana może nastąpić, jakby no, zmiana in minus wywarłaby większy wpływ, tak, bo byłaby jakąś zmianą, jakby inaczej po prostu zostaną optymistyczne. Skoro wiemy, że Rada nie będzie się spieszyć z podwyżkami stóp procentowych, to wydaje się, że ten scenariusz dla złotego jest taki raczej neutralny z tych poziomów, w których jesteśmy.
O tym, dlaczego złoty osłabił się wobec euro i to o ponad 10 groszy, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję serdecznie.